Witam Państwa, nazywam się Andrzej Tomiałowicz. Jestem jednym z dwóch trenerów Żarskiego Klubu Sportowego Karate, który działa w Żarach. Swoją siedzibę mamy w sali gimnastycznej Szkoły Samochodowej tutaj na Bohaterów Getta. Jestem magistrem wychowania fizycznego. Posiadam stopień drugi dan, drugi stopień mistrzowski w karate Oyama. Drugim trenerem jest senpai Andrzej Jasiński, który posiada stopień pierwszy Q i jest dyplomowanym instruktorem Oyama Karate. Żarski Klub Sportowy Karate Do działa już od dziesięciu lat. W dziewięćdziesiątym roku został założony, także jest to rocznica dziesięciolecia. Oyama Karate w Polsce istnieje od dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Jest to styl knockdown karate. W Polsce ćwiczy go około sześć tysięcy osób. Swoją siedzibę mamy w Krakowie, a jej prezydentem jest Shihan Jan Dyduch, który posiada piąty dan. Oprócz czystych treningów karate, czyli walki nogami i rękoma, prowadzimy też treningi z użyciem broni. Tą bronią jest bo, czyli kij. Druga broń to tonfa, czyli pałka policyjna. Kata te uczą praktycznego zastosowania broni w sztuce samoobrony. To było kata Kyo.